W zasadzie wszystkie produkty powinny być zdrowe, natomiast część z tych zdrowych produktów może być również oznakowana jako ekologiczne. To jest uprawnienie producenta tego rodzaju żywności. Musi pojawić się na oznakowaniu takiego produktu symbol zielonego liścia złożonego z dwunastu gwiazdek unijnych, dlatego że jest to symbol ogólnie przyznawany i rozpoznawany na terenie całej Unii Europejskiej. Produkty, które są oznakowane jako bio, eko lub organic, tego rodzaju informacja musi nieść za sobą jakąś treść. Nie jest dozwolone, aby żywność oznakowana właśnie w ten sposób została oznakowana tak na widzimisię sprzedawcy. Musi być stosowna certyfikacja, musi być też stosowna kontrola procesu produkcji, przechowywania oraz sprzedaży. Wyniki kontroli ujawniają, że polscy przedsiębiorcy sektora ekologicznej żywności mają problem z oznakowaniem. Niestety produkty, które są znakowane jako bio, albo organiczne, albo ekologiczne, muszą mieć odpowiednią certyfikację, a zdarza się, że przedsiębiorcy nadają tego rodzaju oznakowanie w pewnej mierze samowolnie, w pewnej mierze sami deklarują, że są to produkty ekologiczne, czego w świetle prawa deklarować nie można. Sprzedawcy nadużywają tych określeń, dlatego że produkt ekologiczny brzmi lepiej, brzmi bardziej atrakcyjnie dla kupującego, co może być prawdą, o ile oczywiście są przestrzegane przepisy unijne. Termin przydatności do spożycia i data minimalnej trwałości wyrobów ekologicznych może być inny niż produktów konwencjonalnych. Jest to spowodowane przede wszystkim tym, że produktów ekologicznych na dobrą sprawę nie należy utrwalać albo w sposób przesadnie chemiczny. Tam faktycznie więcej jest biologii niż chemii. Produkty nieekologiczne są standardowe, są faktycznie no, w pewnej konwencji utrzymane. Jeżeli stoimy przed skrzynką ekologicznych marchewek, to widzimy, że one są troszeczkę takie nie za bardzo jednolite, nazwijmy to w ten sposób, są troszeczkę pokręcone, są takie niejednorodne, każda z nich jest inna. Natomiast produkty konwencjonalne, takie no, nieekologiczne, one wyglądają tak, jakby były szyte od jednego wzorca, co wcale nie oznacza, że one są gorsze. One po prostu również znajdują amatorów, one również są dostępne w obrocie i mogą być dostępne w obrocie pod warunkiem, że są prawidłowo sprzedawane i nie są sprzedawane jako ekologiczne na przykład.